Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry Pani, dobrego dnia.
Wygląda na to, że Ukraina zgodziła się na trzydziestodniowe zawieszenie broni po to, żeby otworzyć negocjacje na temat trwałego zawieszenia broni, na temat ewentualnego pokoju. Ale nie znamy na razie warunków. Pan przyjął tę decyzję. Odetchnął pan, czy raczej z obawą pan na to patrzy?
Nie dziwi mnie ta decyzja zupełnie. Właściwie tu ciężko mówić o decyzji, to jest raczej deklaracja otwartości, no bo żeby mówić o decyzji, to musiałoby być także otwartość ze strony drugiej, czyli Rosji i znane jakieś warunki. Na razie moim zdaniem nie ma.
A jest ta otwartość, jak pan myśli?
Moim zdaniem nie ma. Natomiast oczywiście ta deklaracja publiczna y, strony ukraińskiej i cała kampania prezydenta Trumpa nieco ustawia w trudnej sytuacji w tej chwili Rosję i Putina, no bo jakby jeżeli odmówią, to będzie czarno na białym, że oni chcą tej wojny i, i chcą przejść do przodu, tak? A na arenie międzynarodowej są państwa takie jak Polska i państwa naszego regionu, które mają zdanie co do Rosji wyrobione, ale jest też wiele innych państw z innych kontynentów, które wcale nie są przekonane, kto tutaj tak naprawdę zawinił. Czasem można naprawdę za głowę się chwycić, jeżeli porozmawia się czy z dziennikarzami, czy nawet poczyta się dyplomatów z innych kontynentów, co oni na ten temat myślą.
Siergiej Ławrow powiedział, że Rosja będzie unikać kompromisów, które zagrażałyby życiu ludzi. Biorąc pod uwagę, ilu Ukraińców zginęło z rąk rosyjskich, to...
No, retoryka rosyjskiej dyplomacji zawsze była cyniczna i przewrotna. Tu się nic nie zmieniło.
Panie marszałku, ale skoro, skoro piłka jest po stronie Rosji, to Rosja chce Krymu, Chersonia, Zaporoża, Doniecka i, Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej, czyli wydaje się, że chce więcej terytoriów niż dzisiaj zajmuje.
Myślę od, od stu lat lub więcej.
Chce powrotu do umowy ze Stambułu, to jest umowa z marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, projekt, który zakłada neutralność Ukrainy, demilitaryzację, czyli Ukraina pozbywa się swojej prawie milionowej armii i nie godzi się na, w żadnym wypadku, cytuję Ławrowa, nie zaakceptuje obecności wojsk NATO w Ukrainie, jeśli dojdzie do ustanowienia linii demarkacyjnej. To są warunki do zaakceptowania dla Ukrainy?
Absolutnie nie. Absolutnie. Jakakolwiek demilitaryzacja nie wchodzi w grę, równie dobrze Ukraina mogłaby po prostu się poddać, zaprosić do Kijowa rosyjskie wojska i powiedzieć, że, że, że tą wojnę przegrała. Jakaś forma neutralności, cokolwiek to znaczy, pewnie wchodzi w grę jako deklaracja. Krokiem w tą stronę jest już oficjalne wykluczenie przez prezydenta Ameryki przyjęcia Ukrainy do NATO. Dość długo na forum międzynarodowym liderzy, szczególnie z Europy, mydlili w tej sprawie oczy Ukraińcom. Natomiast zwracam uwagę, że także poprzedni prezydent amerykański, czyli prezydent Biden, nie zdecydował się nawet stworzyć żadnego scenariusza do otworzenia rozmów o członkostwie. Więc prezydent Biden, wbrew temu, co się w Polsce sądzi, także nie dawał złudzeń Ukraińcom, jeżeli chodzi o członkostwo w NATO. Natomiast to, na co oni liczą realnie, to nie jest członkostwo w NATO, tylko to są tak zwane gwarancje bezpieczeństwa.
Ale oni już mieli gwarancję bezpieczeństwa. dziewięćdziesiąty czwarty rok, memorandum budapesztańskie, zrzekli się arsenału jądrowego i tam y, gwarantami tego, y, tych, tych gwarancji bezpieczeństwa były Rosja, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone.
Ja nie jestem specjalistą, pani redaktor, nie jestem specjalistą od y, y, międzynarodowej polityki obronnej i rozbrojenia nuklearnego z lat dziewięćdziesiątych, ale komentarze specjalistów, które czytałem, mówią, że to były zupełnie niewiążące y, deklaracje, to nie miało charakteru żadnych twardych gwarancji, żadnego sojuszu. Y, oczywiście można stwierdzić, że Ukraińcy nie powinni być naiwni, się wtedy nie powinni rozbrajać, natomiast wiadomo, jaki był klimat lat dziewięćdziesiątych, zupełnie inny. My natomiast powinniśmy z tego wyciągnąć historyczną naukę. Zresztą mamy już ją też z własnych sojuszy, z własnej historii, że jakby sojusze czasem działają, a czasem niestety nie. Dlatego tak naprawdę to, co się liczy w polityce międzynarodowej, to jest twarda własna siła, którą można zastosować i ewentualnie sojusze z najbliższymi sąsiadami, którzy mają to samo poczucie zagrożenia. Państwa oddalone dalej, które mają inaczej uformowane poczucie zagrożenia i mają też inne interesy. Szczególnie przy systemach demokratycznych trzeba brać pod uwagę, że się dziesięć razy zawahają, nim narażą swoich żołnierzy. Dam prosty przykład.
A czy ta umowa, na którą się zgo- Proszę.
Jeżeli mogę, pani redaktor, dam prosty przykład. Polska w odróżnieniu od innych państw europejskich swoich urzędników czy funkcjonariuszy różnych służb wysyłała już w trakcie wojny na Ukrainę. Ale państwa, z którymi współpracujemy, które również bardzo negatywnie oceniają politykę Rosji, nie wysyłały na przykład swoich funkcjonariuszy czy swoich urzędników na Ukrainę, ponieważ oceniały, że to jest dla nich zbyt wysokie ryzyko i nie mają w tym interesu. Więc już w tej chwili w trakcie wojny, gdyby debata w Polsce była bardziej wnikliwa, moglibyśmy zauważyć naprawdę istotne różnice pomiędzy zachowaniem państw europejskich.
Ale wróćmy do tych, do tych gwarancji bezpieczeństwa. Amerykańska administracja podaje, że Ukraina się zgodziła na umowę o eksploatacji minerałów ziem rzadkich. Na razie nie wiemy, co w tej umowie będzie.
Ale ona chyba jest niepodpisana ciągle, prawda?
Tak, ale, ale na razie nie wiemy, co będzie w tej umowie ostatecznie, co tam się znajdzie.
No to to jest właśnie, to jest...
Ale czy to jest ta gwarancja? Bo wczoraj Jacek Czaputowicz, były szef M S Z-u, mówił, że to jest właśnie gwarancja bezpieczeństwa, że tam będą Amerykanie i Rosja wtedy nie zaatakuje.
Nie, nie. Oczywiście, że nie. Nie. To jest, to, to jest narracja dyplomacji amerykańskiej. Myślę, że były szef polskiego M S Z nie, nie powinien powtarzać narracji um, in, innych dy, służb dyplomatycznych innych państw. Narracja amerykańska jest taka. Dajcie nam bogactwo naturalne, my będziemy tam stawiać kopalnie i sobie będziemy je chronić i wtedy będziecie bezpieczniejsi. Narracja Ukraińców jest taka. Mieliście już u nas swoje inwestycje, część waszych firm zainwestowała, Rosjanie mieli to w nosie i tak nas zaatakowali. Wniosek? Wasze inwestycje nie dają nam bezpieczeństwa. Chcemy broń, yy, chcemy zapowiedź, że jeżeli Rosjanie coś zrobią, to będziecie do nich strzelać. Amerykanie nie mają zamiaru dać tego typu gwarancji, więc mamy tak naprawdę impas. Z tego impasu też, oczywiście z temperamentu i Zełenskiego, i Trumpa wynikała awantura w gabinecie owalnym, ale w tle tak naprawdę jest fundamentalna różnica oczekiwań i interesów. Ukraina chciałaby skończyć tą wojnę, gdzie już poświęciła mnóstwo życia swoich ludzi i i mnóstwo majątku, który stracili, i ziemi, chciałaby skończyć tą wojnę jednak czymś konkretnym. A Amerykanie, no jak widać, nic konkretnego nie chcą dać stronie ukraińskiej i po prostu, jak to określiłem w jednym innym programie, chcą się z tego, z tej wojny wymiksować.
A czy Wołodymyr Zełenski zostanie zmuszony do rezygnacji? Bo jeden z warunków rosyjskich jest też taki, że mają być jak najszybciej przeprowadzone wybory prezydenckie. No i w domyśle Rosja chce tam obsadzić jakiegoś swojego marionetkowego władcę.
W otoczeniu Trumpa jest wyraźna niechęć do prezydenta Zełenskiego. Zresztą nie tylko tam. Prezydent Zełenski wielu osobom zaszedł za skórę, w tym nam Polakom, niektórymi swoimi zachowaniami, e, mówiąc delikatnie, nieprofesjonalnymi jak na polityka, dyplomatę czy przywódcę państwa, które toczy wojnę. Natomiast moim zdaniem otoczenie Trumpa nie ma możliwości e, zmusić go do rezygnacji. To jest proces wewnętrzny na Ukrainie. Zresztą tak samo było poprzednio, kiedy prezydent Janukowycz był zmuszony do rezygnacji, to też był wewnętrzny proces ukraiński. I, i tak naprawdę wydaje mi się, że to jest taka chęć. Oczywiście w Rosji też byłaby chęć, żeby prezydenta Zełenskiego odsunąć i być może to jest negocjowane w jakimś tam pakiecie pomiędzy Amerykanami a, a Rosjanami, czy pojawia się w rozmowach. Natomiast y, trzeba pamiętać, że Zełenski ma też swoich wrogów na Ukrainie i tak naprawdę to jest taka pokusa formułowana czy przez Rosjan, czy przez Amerykanów dla konkurentów Zełenskiego. Y, Może go obalicie i się dogadamy z wami, tak? Y, I tutaj też z tego trzeba wyciągnąć wnioski, to znaczy w sytuacji, my mamy też bardzo podzieloną scenę polityczną i musimy wyciągać wnioski z tego, że mocarstwa lubią sobie rozgrywać wewnętrznie skłócone frakcje w ramach elity danego narodu. Y, W Polsce niestety też oceniam, że to ma miejsce.
Czyli wzywa pan do jedności w sprawach bezpieczeństwa? Tak jak Donald Tusk?
Nie tylko w sprawach bezpieczeństwa, w sprawach ustrojowych. Na przykład sprawą ustrojową w tej chwili jest status, powaga polskiego sądownictwa i status sędziów i nasze konstytucyjne prawo do sądu. Moim zdaniem my nie powinniśmy dać się rozgrywać tego sporu o sądownictwo z zewnątrz, a w tej chwili w takiej sytuacji jesteśmy, że ustawiliśmy międzynarodowe organizacje i trybunały w roli arbitrów tego, kto w Polsce jest sędzią. To my tutaj powinniśmy zdecydować, nasz parlament.
Moż, możemy do tego wrócić w internetowej dogrywce. Chcę zapytać pana o kampanię prezydencką. Kandydat Konfederacji Sławomir Mentzen przed Karolem Nawrockim. Drugi sondaż, tym razem Pollster dla Super Expressu. Nawrocki dwadzieścia jeden procent, Mentzen dwadzieścia dwa procent. Dlaczego wasz kandydat, nowicjusz w polityce, żółtodziób, wyprzedza Karola Nawrockiego też z drugiej strony żółtodzioba?
Nie jest żółtodziobem w polityce. Pamiętam, że dziesięć lat temu rozmawialiśmy o współpracy politycznej. Natomiast byłbym ostrożny z tymi sondażami. My jesteśmy bardzo ostrożni. Są też sondaże, które dają przewagę Karolowi Nawrockiemu i to nie o jeden czy dwa punkty procentowe, na przykład o sześć czy siedem. Więc mamy duży rozstrzał sondaży. My odbieramy te sondaże takie bardzo, nazwijmy to, optymistyczne, jako czynnik ryzyka w kampanii. To znaczy, że można kandydata najpierw pompować, później go przed wyborami w dół albo powiedzieć, że słabo wypadł. Więc raczej chcemy pracować spokojnie na zaufanie społeczne, na zaufanie Polaków, rywalizować.
Ale nie wierzy pan w sondaże?
Częściowo nie wierzę.
Czyli co, pracownie robią jakieś lewe sondaże?
Myślę, że czasem mogą się zdarzyć sondaże ustawione czy oszukane, ale dużo częstszym problemem są po prostu duże błędy pomiaru. Sondaże są robione na małej próbie. Osoby, które wykonują sondaże, niekoniecznie są jakoś super wynagradzane Czasem sama metoda pomiarowa, warto to słuchaczom powiedzieć, sondaże wcale nie polegają na tym, że ktoś kogoś przepytuje. Czasem to jest forma ankiety internetowej, tak zwany panel internetowy. Czasem są to sondaże robione telefonicznie, gdzie oczywiście kto jest w bazie, to odkształca.
Ale w większości sondaży Karol Nawrocki nie osiąga poparcia Prawa i Sprawiedliwości.
W tej chwili prawie, w, tylko do, dokończę zdanie, prawie w ogóle w tej chwili w Polsce nie wykonuje się sondaży polegających na tym, że ktoś autentycznie po Polsce podróżuje i pyta ludzi na ulicy, a y, sondaże wykonywane na próbie większej niż kilka tysięcy na ulicy to są sondaże o najwyższej jakości i takich się prawie w ogóle w Polsce nie robi. Więc to jest taka trochę zabawa w badanie opinii publicznej.
Już nawet C B O S wybiera metodę taką mieszaną.
Byłbym po prostu bardzo ostrożny. Poza tym w profesjonalnej socjometrii, tak się nazywa tą dziedzinę wiedzy, bada się i obserwuje średnią sondażową i to, co wynika jasno ze średniej sondażowej, to, że jest tendencja wzrostowa u kandydata Konfederacji Sławomira Mentzena. Z tego się cieszymy, za to dziękujemy. Prosimy o więcej. Natomiast ze średniej sondażowej chyba jeszcze nie wynika przewaga nad Karolem Nawrockim i uważam, że do rywalizacji trzeba podchodzić z dużą pokorą, z dużą pracowitością. Pracowitość procentuje, pycha, pycha nie.
Ale może, ale może, ale może, może, może Mentzen rośnie, bo wyborcy nie słuchają tego, co on mówi, bo on mówi między innymi, że przy pomocy zwoływanej co dwa tygodnie Rady Gabinetowej tak naprawdę on będzie takim nadpremierem, że to on będzie rządził państwem, ale mogę dokończyć?
Więc my staramy się ostrożnie. Nie, nie, nie powiedział, nie użył takiego słowa. Natomiast powiedział o aktywnej roli prezydenta.
Powiedział, że będzie najbardziej aktywnym prezydentem do tej pory i że będzie się rozpychał w tych, w tych kompetencjach.
W legislacji. W legislacji. Mhm.
Dwa tygodnie, co dwa tygodnie posiedzenie Rady Gabinetowej będzie mówił, jakie mają poprawki w projektach ustaw być wprowadzane, bo w przeciwnym razie on zawetuje, czyli tak naprawdę sparaliżuje pracę rządu.
No jakby rząd nie chciał pracować, to mógłby być paraliż, ale moim zdaniem jak rząd by się wziął do roboty, to wszystko byłoby zgodnie z konstytucją. Bo zgodnie z konstytucją prezydent ma inicjatywę ustawodawczą, więc to są jego kompetencje. Ma prawo zwoływać Radę Gabinetową bez limitowania zakresu, skali tematów i ma największą legitymację demokratyczną z wyborów powszechnych spośród liderów politycznych, których mamy w państwie. No i jest strażnikiem konstytucji praw obywatelskich, więc ja osobiście to raczej krytycznie patrzę na wszystkie dotychczasowe prezydentury za ich bierność. Ja bym chciał, żeby częściej na przykład obecny prezydent albo poprzedni wetował złe ustawy niekorzystne dla obywateli i coś jednak w naszym imieniu obywateli negocjował z rządem. A takiego zjawiska nie widzę i nie wiem do końca dlaczego.
Ale czy to nie będzie, czy, czy, czy to nie będzie taka prezydentura, która będzie ciągle na kursie kolizyjnym z rządem i właściwie będzie ciągły konflikt?
Podoba mi się ta zapowiedź Sławomira Mentzena. Wszystko zależy od postawy rządu, pani redaktor. Jeżeli byśmy mieli rząd, który działa wbrew interesom obywateli, a w tej chwili niestety moim zdaniem w wielu sprawach tak jest, to oczywiście konflikt jest nieunikniony. No bo ktoś musi bronić Polaków przed złymi zakusami rządu. Natomiast jeżeli rząd działałby proobywatelsko, patriotycznie, mądrze, rozsądnie, yy, konstruktywnie, to myślę, że yy, współpraca, no Sławomir Mentzen jest też przedsiębiorcą. Trzeba być bardzo pragmatycznym, żeby w Polsce zbudować większe przedsiębiorstwo, które szybko rośnie i które zajmuje się tak delikatną materią jak doradztwo podatkowe czy rachunkowość. W tych obszarach Sławomir Mentzen działa, tak? Więc ja myślę, że pragmatyzmu to mu nie brakuje i zdolności dogadywania się.
To jeszcze bardzo, to, to, to jeszcze bardzo, to jeszcze bardzo krótko.
Pytanie jak z rządem?
Donald Tusk zapowiedział, że sto tysięcy osób będzie wyszkolonych, przejdzie szkolenia wojskowe od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To realne?
No równie dobrze mogę powiedzieć, że milion w dwa tysiące trzydziestym. To są, pani redaktor, gołosłowne w tej chwili zapowiedzi, za którymi nie stoi żaden plan. To się zdarza po raz kolejny. Przestańmy dawać wodzić się za nos politykom zapowiedzią, patrzmy, co robią. Ilu rezerwistów w tej chwili dostało zaproszenia na ćwiczenia? Obawiam się, że nie ma żadnego wzrostu. No nie powiem, że zero, bo jakieś ćwiczenia się odbywają, moi koledzy nawet na nie jeździli.
I tutaj stawiamy przecinek.
Natomiast, natomiast to nie jest nic nowego, nie ma żadnej nowej jakości.
Stawiamy przecinek.